Pamiętajmy, że nasze poprzednie życia również miały miejsce na Ziemi i nasze poprzednie ciała subtelne również stały się jej częścią. Ona pamięta nas z tamtych czasów. A więc możliwym jest poznać i doświadczyć kontaktu z duchowym awatarem siebie samego z poprzednich wcieleń. Cały szamanizm zbudowany jest właśnie w kontekście komunikowania się z duchami przodków i natury, kultywowania ich pamięci i budowania więzi z tym duchowym światem. Praca ze świętą medycyną, podróże szamańskie, a nawet nasze starosłowiańskie dziady to praktyki komunikowania się ze światem eteru. Magicznej krainy, do której kiedyś trafi cząstka każdego z nas. Podczas gdy dusza podróżuje dalej w swojej wiecznej misji rozwoju, to ta część nas pochodząca z ziemi pozostaje jej częścią na zawsze. Duchy przodków czuwają nad nami i często w trudnych sytuacjach doświadczamy ich poczucia bliskości i opieki. Czasami pojawiają się w snach, ostrzegając nas przed czymś, czy też manifestują się pod postacią zwierząt, które przecinają nam drogę. A duchy te potrafią zmienić swoją formę. Mogą być zwierzęciem, drzewem, opadającym liściem, czy szumem wiatru, który wydaje się, jakby do nas przemawiał. W ich obecności zawsze czujemy się bezpiecznie i spokojnie. Otaczają one nas swoją dobrą aurą i miłością.